Dzień dobry widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym filmie pokażę wam, jak otworzyć sekretny sejf na bazie banitów. Macie tutaj napisane baza banitów. W tym miejscu znajduje się sekretny sejf, który już wam pokazuję. A jeżeli to zrobimy, to od razu wam pokażę, jak zdobyć darmowe coiny w jeszcze innym miejscu. Tam już ktoś strzela w nas, więc musimy szybko wziąć jeszcze inne bronie jakieś. Okej, leży drugi. I bierzemy sobie kolejne bronie. I już wam pokazuję, ym, jak ten sekretny sejf otworzyć. Ten sejf jest mały bardzo, ale jest dość mocny, widzowie, więc naprawdę opłaca się przyjechać, przylecieć tutaj, jeżeli się nie ma pomysłu. Pamiętajcie, że jest tutaj... Yy, aha, właśnie. Wchodzicie sobie na tą bazę banitów i wchodzicie do tego największego budynku, o tutaj. I podchodzicie do tych trzech wilków. I pamiętajcie, że jest bardzo ważna kolejność obrócenia posągów. Najpierw jest ten, później ten środkowy, potem ostatni. Pamiętajcie, że środkowy zawsze nie do końca się odwraca, więc musicie go jeszcze raz odwrócić. A następnie zepsujecie ten dywan, który jest tuż za wami, a pod dywanem znajduje się nasz sekretny sejf. I pamiętajcie, że bardzo ważna jest ta kolejność odwrócenia posągów, ponieważ jeżeli zrobicie inną, to niestety, ale wam się zawartość sejfu nie pokaże. Więc bierzemy sobie snajperkę, otwieramy skrzynkę. Mm. Złoto to też tutaj jest. A jak już sobie zbierzecie wszystkie rzeczy, które macie do zabrania, to możecie bezpiecznie uciec kibelkiem. Więc jak widzicie, naprawdę się to opłaca na taki właśnie mini sejf przyjechać.
A ja już wam pokazuję, jak zdobyć darmowe korniszony. Jest to, widzowie, już wam pokazuję w jakim miejscu. Jeżeli macie bazę banitów, to jest to dokładnie w tym miejscu i jeszcze były tutaj, ale chyba je usunęli. Albo polecimy sobie tutaj, widzowie, bo jest bliżej. A więc szukamy sobie oczywiście samochodu, żeby było szybciej. Jeszcze skrzynki pootwieramy po drodze. No to niestety, widzowie, ale będziemy musieli iść na piechotę. Nie wiem, czy widzicie, ale tam mamy typa. Widzowie, pamiętajcie zostawić ym, subskrypcję na tym kanale, ponieważ następne ym, filmy będą naprawdę mocne, więc pamiętajcie subować kanał. Tutaj do gościa już podlatujemy. On totalnie chyba nie wie, co się dzieje. Dobra, dojedziemy go teraz z pompy. Leży. O, miał akurat trzy korniszony. Weźmy sobie to, to. Uleczmy się jeszcze. No i widzowie, musimy się pośpieszyć, bo jest możliwość, że jeżeli ktoś wyprzedzi nas z właśnie tymi korniszonami, tutaj kolejny mamy typka, to niestety, ale już ich tam nie będzie. Dobrze. Już zabity czwarty gracz przez nas. Zostało nam czterdziestu sześciu graczy.
No i widzowie, nie wiem, czy on właśnie nie zabrał tych korniszonów, ale sprawdźmy. Nie, nie zabrał. Wchodzicie sobie w tunel numer jedenaście i jak widzicie, widzowie, tutaj ktoś był, ale widzowie, naprawdę fajnie, bo snajperka legendarna. I widzowie, już wam pokazuję, jak te darmowe coiny oczywiście zdobyć. Bierzecie sobie kilof, jest to bardzo proste. Psujecie wszystkie te zielone tutaj urządzenia i jak widzicie, wypadł nam pierwszy korniszon. Psujemy sobie kolejne. Możemy się tutaj tych korniszonów spodziewać około trzech, czterech, czasami nawet jeden tylko wypada, bo to zależy też, w jakie miejsce pójdziecie. Kolejny korniszon i jak widzicie, my mamy już pięć korniszonów, więc naprawdę musimy się pośpieszyć i jechać na czarny rynek, aby nikt nam nie zabrał broni jakiś, bo jeżeli nie wykorzystamy tego, a naprawdę pięć korniszonów to nie jest mało. No więc pośpieszmy się. Musimy znaleźć jakiś samochód, ale jak na tą chwilę to nic tu nie widzę. Widzowie, jak już wam mówiłem, pamiętajcie zostawić suba i lajka, ponieważ następne filmy będą naprawdę mocne, ponieważ będziemy grali z moją ekipą. Będzie ich tam może trzech albo czterech. Zobaczymy, kto tam się znajdzie. I też oczywiście zobaczymy, jaką zostawicie liczbę subskrypcji, ponieważ im więcej subskrypcji, to im lepsze gry, im więcej ym, będziecie mogli zobaczyć zawodników <laughs> naszych. Bierzemy sobie złoto.
I idziemy sobie na czarny rynek. I teraz pytanie, czy ktoś nie zabrał już nam tych broni. Pójdźmy tutaj do wejścia i oby tam coś jeszcze zostało. No niestety widzowie, wszystko wykupione. Tu jest bardzo dobra broń. Zapewne jej już nie odłożę. Yy, może to sobie kupimy. No mamy tych korniszonów sporo, więc, że możemy sobie kupywać co tam tylko chcemy, ponieważ nie wiem, czy czarne rynki, tamte, te inne oczywiście. Sprawdzimy, czy nie są za strefą. No, jeden jest, ale drugi jeszcze tak się troszeczkę tam załapuje, więc może spróbujemy tam dojechać. Ale to się chyba... O, tam ktoś był. O, jest. Widzicie, widzowie? Trzeba mieć oko. Chyba pójdziemy z nim na blisko, widzowie, bo on się w tych drzewach kryje. No tam jest. Musimy, widzowie, znaleźć tego, co tutaj się krył w tych... Mm, pod tym drzewem. Chociaż nie wiem, czy on nam nie uciekł. Musimy uważać, bo on tu może nam wyskoczyć nie wiadomo skąd. Aha, jest. Dobra, poczekamy na niego. Już na ten czarny rynek nie będziemy szli, bo i tak trochę nie ma sensu. O, już się zdecydowało.
Spoko. Czy widzowie, musimy się uleczyć? Gdzie on? O nie. No niestety, widzowie. Mieliśmy dobre bronie, jednak no ja w niektórych momentach nie umiem niestety ich wykorzystać. Ale oczywiście najbardziej liczy się to, że pokazałem wam, jak odkryć ten sejf oraz jak zdobyć darmowe korniszony. Ym, Widzimy się, widzowie, w następnym odcinku i mam nadzieję, że będzie jak najwięcej subskrypcji pod tym kanałem, ponieważ, jak już mówiłem, będą to naprawdę ym, mocne filmy, które już niedługo będą. Więc widzimy się w następnym odcinku, widzowie, do zobaczenia.